Dobra. Lecimy, słuchajcie, z paczuszkami. Dobra, lecimy, słuchajcie, z paczuszkami w tym momencie. I lecimy, lecimy, lecimy. Uwaga. Dobra, mamy, słuchajcie, tutaj. Co to jest? Co to jest, ludzie? Ej, ludzie, co to jest? Fuj! Dostałem... O Boże! O Boże! O Boże! Uff. Ja pierdzielę, jak ktoś mi wysłał, kochani, takie coś. Czekaj.